Z informacji, które mamy od kolegów z szóstej zmiany P K W EUFOR, wiemy, że no, musimy zabrać ze sobą oczywiście wyposażenie indywidualne każdego żołnierza, czyli to, co żołnierz zabiera na misję, umundurowanie, broń. Natomiast każdy z nas, wiadomo, zabiera jeszcze jakieś rzeczy osobiste. Ponadto jest w bazie możliwość dokupienia wszelkich rzeczy, które ewentualnie będą nam potrzebne do funkcjonowania tam na miejscu. Jeśli chodzi o takie zaplecze socjalne, to będziemy zakwaterowani w budynkach murowanych. Nasza praca będzie odbywała się w kancelariach, które prawdopodobnie będą w budynkach kontenerowych. Jeśli chodzi o możliwość spędzenia wolnego czasu, to wiadomo, każdy ma jakieś swoje hobby, każdy w jakiś tam sposób indywidualny radzi sobie ze stresem czy z rozłąką z rodziną. Większość z żołnierzy na pewno będzie czas wolny spędzała na siłowniach, tam gdzie ewentualnie można jeszcze swoją tężyznę fizyczną podnosić. Mamy łączność z krajem, jest to łączność telefoniczna, łączność internetowa. W jednostce jest powołany specjalny zespół do współpracy z rodzinami żołnierzy, którzy wyjeżdżają na misję, także jeżeli tutaj na miejscu pojawiłyby się jakieś problemy, to na pewno te problemy dowódca razem z tym zespołem będzie starał się rozwiązać i oczywiście bezpośrednio z nami być cały czas w kontakcie. Ze względu na to, że baza znajduje się w Sarajewie, oczywiście mamy możliwość wyjścia, jest to misja stabilizacyjna, ale żołnierze P K W EUFOR mają możliwość wyjścia na zewnątrz bazy. Jest to oczywiście wszystko uwarunkowane rozkazami i, i różnymi innymi pozwoleniami, jakie wydaje bezpośrednio nam dowódca. Natomiast mamy możliwość wyjścia poza bazę i tam ewentualnie zwiedzania czy kontaktowania się z ludnością cywilną.